Akcja Zima w Ujsołach na Żywiecczyźnie przybrała niespotykane od lat rozmiary. Mimo odwilży wciąż wiele miejsc pozostaje tu praktycznie odciętych od świata. Służby szacują, że potrzeba około trzech dni, by dotrzeć do wszystkich odciętych miejsc w gminie.
Ciężko ja jeździć do pracy, ciężko, w ogóle ciężko jest, bo, no bo za dużo śniega. Jest za dużo śniega i to jest śnieg taki ciężki, gęsty, że nawet traktory nie, nie dają rady odśnieżać.
Po prostu drogi były no, nieprzejezdne praktycznie.
Służby drogowe w ostatnim czasie pracowały niemal bez przerwy. Padający śnieg niweczył jednak wszystkie starania. Utrudnienia w komunikacji samochodowej widać było na drogach powiatowych, a znaczna część gminnych była całkiem nieprzejezdna.
Wczoraj, szczególnie w godzinach wieczornych, sytuacja na drogach była bardzo trudna. Padał bardzo intensywnie śnieg, który był ciężki, był mokry. Mieliśmy bardzo dużo zgłoszeń od mieszkańców. Za wszystkie te zgłoszenia bardzo dziękujemy, gdyż na bieżąco mogliśmy tą sytuację monitorować.
Zwiększoną liczbę interwencji miała także Straż Pożarna. Interwencje dotyczyły przede wszystkim usuwania połamanych pod naporem śniegu drzew.
Jeżeli chodzi o taką na, na najcięższą interwencję, no to było zawalenie budynku gospodarczego w miejscowości Krzyżowa. No tam zostały uwięzione zwierzęta, natomiast no, nikomu się nic nie stało, te zwierzęta zostały ewakuowane i wszyscy są bezpieczni.
W powiecie żywieckim żywioł najmocniej dotknął gminy Rajcza i Ujsoły. Problemy dotyczyły nie tylko nieprzejezdnych dróg, były też przerwy w dostawie prądu.
Od kilku dni było nieciekawie, teraz sytuacja zaczęła się stabilizować. Ostatnie opady śniegu bardzo intensywne, połączone z takim porwistym wiatrem, ustały w godzinach przedpołudniowych dnia dzisiejszego, stąd mogliśmy przystąpić już przy użyciu sprzętu ciężkiego do udrażniania dróg gminnych głównie, chociaż i powiatowe również oczywiście, ale przede wszystkim tych dróg gminnych, które w ostatnich dwóch dniach były nieprzejezdne, niemożliwe do komunikacji samochodowej.
W związku z ciężką sytuacją w powiecie starosta żywiecki zwołał dziś sztab kryzysowy. Nie obejdzie się bez pomocy spoza powiatu do odśnieżania wciąż nieprzejezdnych dróg do najwyżej położonych miejscowości.
Wystąpimy do pana wojewody z prośbą o, o sprzęt ciężki, zwłaszcza pługi wirnikowe, bo tylko takie mają szansę tam dotrzeć. Ze swojej strony, ze strony powiatu i naszego Powiatowego Zarządu Dróg pomagamy też sprzętowo, kierujemy tam sprzęt, który możemy, który w tej chwili jest wolny też do pomocy w odśnieżaniu.
Wciąż wielu mieszkańców jest odciętych od świata. Dowożona jest im żywność przy pomocy między innymi skuterów śnieżnych. Jeżeli odwilż w najbliższym czasie się utrzyma, jest szansa na całkowite udrożnienie dróg do najwyżej położonych miejscowości w powiecie żywieckim.
Taki wpis dotyczący śmierci prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza miał zamieścić w internecie mężczyzna ze Śląska. Jego wpis zarejestrowany został tak jak kilka innych przez Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. A to tylko przykład fali nienawiści, jaka przetacza się przez sieć. W ostatnich dniach zatrzymano dwie osoby, które nie dość, że chwaliły postawę zabójcy Adamowicza, to groziły w internecie śmiercią prezydentom Olsztyna, Poznania i Wrocławia. Z agresją w internecie zmaga się wiele osób publicznych. Niestety czasem agresja przenosi się na ulicę.
Przy okazji spotkania z mieszkańcami na ulicy Wolności jeden z oponentów politycznych szarpał mnie na ulicy. Ta sprawa jest zgłoszona na policję, teraz jest postępowanie w prokuraturze. Ja myślę, że nie, nie mówiłam o tym nigdy wcześniej, bo uważam, że jest sąd od tego, żeby wydawać takie wyroki. Natomiast to jest zastraszanie i to jest przemoc wobec kogokolwiek, jest czymś najgorszym na świecie.
Ze szczególną falą hejtu politycy zmagali się podczas ostatniej kampanii wyborczej i musieli stanąć do nierównej walki z fałszywymi kontami w mediach społecznościowych. Fałszywymi, ale prowadzonymi przez prawdziwych ludzi.
Takich ludzi nie da się przekonać do zmiany zdania, nie da się napisać, że, że mówią nieprawdę, że kłamią, że prawda jest zupełnie inaczej, że rzeczywistość wygląda inaczej. Tutaj często ta, ta, ta dyskusja jest przegrana, bo ich po prostu nie interesuje, prawda? Ich interesuje i cieszy tylko, tylko oczernianie, tylko mówienie kłamstw, tylko mówienie i hejtowanie.
A takim zachowaniem w internecie hejterzy niestety często zyskują poklask wśród innych. Dlaczego decydują się publicznie siać nienawiść? Na to nie ma jednoznacznej odpowiedzi.
Od powodów związanych z zaburzeniami psychicznymi, takimi głębokimi jak na przykład zaburzenia psychotyczne, czynne i urojenia, które stają się źródłem takiego no, ataku napastliwego traktowania drugich osób, po przyczyny, po zaburzenia natury emocjonalnej, po zaburzenia osobowości.
Wpisom w internecie przygląda się już policja i przypomina, że wirtualne groźby to także przestępstwo.
Nikt nie może się czuć bezkarny, to jest pierwsza sprawa i zasadnicza. Dwa, ta anonimowość jest taka iluzoryczna, to znaczy kiedy nam się wydaje, siedząc przed komputerem, że możemy sobie pozwolić na coś więcej niż zwykły komentarz, czyli kogoś obrażać, komuś nie daj Boże grozić albo coś takiego wysyłać do innej osoby, to musimy sobie zdawać z odpowiedzialności sprawę.
Bo choć obrażanie i hejtowanie w internecie przychodzi łatwiej niż na żywo, to jednak odbiorcę boli tak samo. Tak wygląda nowy budynek Ośrodka Pomocy Społecznej w Chorzowie. Właśnie zakończyła się modernizacja, a ośrodek zmieni adres z ulicy Kruszcowej na Racławicką. Remont budynku trwał ponad rok. Teraz miasto czeka na dostarczenie mebli i wyposażenia.
Już na wiosnę tego roku mieszkańcy miasta będą mogli być obsługiwani w nowoczesnym budynku, a pamiętajmy w tej chwili, że już nie tylko mieszkańcy, którzy potrzebują pomocy, ale również mieszkańcy, którzy pobierają opłatę z tytułu pięćset plus, też trzysta plus, więc Mieszkańcy, którzy posiadają wiele dzieci i często dzieci są bardzo małe, w związku z tym też w budynku przewidziano pokój dla matki z dzieckiem, przewidziano również windę dla osób niepełnosprawnych. Tego wszystkiego nie było w tym budynku przy ulicy Kruszwicowej.
W ramach modernizacji w budynku wymieniono między innymi wszystkie instalacje, nawiewy, okładziny ścian i płytki ścienne oraz posadzkowe. Koszt modernizacji to około dwunastu milionów złotych.
Rok dwa tysiące dziewiętnasty rokiem Kazimierza Kutza. Przez kolejnych dwanaście miesięcy w katowickim kinie Kosmos będzie można zobaczyć pełny przegląd filmów reżysera. Miał być on uczczeniem dziewięćdziesiątych urodzin. Wiadomość o śmierci Kazimierza Kutza nadała inny charakter cyklowi, ale plany się nie zmieniły.
Chcielibyśmy, żeby osoby starsze przypomniały sobie jego filmy i zobaczyły je w warunkach kinowych, a nie na ekranie telewizora. Ale też głównie nam zależy, żeby trafić rzeczywiście do osób młodych, które możliwe, że nie miały jeszcze okazji poznać wszystkich filmów Kazimierza Kutza. Poza tym pokazujemy te filmy chronologicznie, od pierwszego do ostatniego. To takie uporządkowanie też służy temu, żeby zobaczyć rozwój talentu artystycznego Kutza.
Jutro pierwszy pokaz jego pierwszego filmu, czyli Krzyż Walecznych. Do końca roku wyświetlonych zostanie łącznie dziewiętnaście filmów Kazimierza Kutza. Wśród nich nie mogło zabraknąć słynnej trylogii śląskiej. Każdy seans zostanie poprzedzony prelekcją.
Czas start. Czy rower musi mieć sprawne dwa hamulce? Tak. Błędna odpowiedź. Dwa. Czy jeżdżąc na nartach albo desce snowboardowej jazda w kasku do szesnastego roku życia jest obowiązkowa? Tak. Bardzo dobrze.
Nie wszyscy odpowiadali bardzo dobrze w pierwszym telefonicznym quizie zorganizowanym przez policjantów z Pszczyny. Zasady były proste, pięć szybkich pytań i odpowiedzi tak lub nie. Niektórzy obawiali się, czy nie będzie za trudno.
Potrzebuję pana imię i wiek.
Marek,
Pan Marek, tak?
sześćdziesiąt lat.
sześćdziesiąt lat.
Będzie, pytania będą dostosowane do wieku?
Chociaż nagrody nie były bardzo wartościowe, to quizowi z okazji Dnia Babci i Dziadka towarzyszyły emocje jak podczas prawdziwego teleturnieju. A najlepsza okazała się najstarsza uczestniczka, sześćdziesięciosześcioletnia pani Danuta.
Ostatnie pytanie. Czy tylko policjant jest uprawniony do kierowania ruchem? Nie. Dobrze, dziękujemy, bardzo dobry czas. Pragnę panią bardzo serdecznie poinformować, że została pani laureatką naszego quizu. Była pani bezkonkurencyjna na tle innych osób, nawet, nawet mężczyzn i to nawet młodszych. Więc ja bym teraz chciał usłyszeć pani reakcję. Czy pani się cieszy z tego tytułu, że pani jest pierwszą laureatką naszego quizu?
Do wygrania w policyjnym quizie były dwie torby z upominkami. W środku seniorzy znajdą między innymi podwójne zaproszenie na sobotni koncert dla babci i dziadka Proste Wzruszenia piosenki Seweryna Krajewskiego Płytę C D z muzyką folkową w nowoczesnych aranżacjach, futerał na okulary, książkę kucharską Powiat Pszczyński na talerzu i zestawy akcesoriów rowerowych.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i chciałbym, aby również młodsze pokolenia też miały taką wiedzę, o czym będzie można się przekonać podczas kolejnych konkursów z okazji, nie wiem, Dnia Zakochanych, Dnia Mężczyzny, Dnia Kobiet, o których również będziemy informować sukcesywnie na naszych stronach.
W pierwszym quizie pod nazwą Popołudniowy kwadrans z drogówką wzięły udział cztery osoby. W przyszłości pszczyńska komenda chce rozwijać akcję, żeby aktywizować mieszkańców powiatu.